Co tam u Was ciekawego? Ja Wam powiem, że ta przerwa, taka poświąteczno-sylwestrowo-noworoczna, gdzie się tak trochę pracuje, trochę kurwa nie, nikt ci nie odpisuje, żadnych maili nie ma, nie ma co do roboty i nie wiem, co ze sobą zrobić, jest najgorsza. Znowu wróciłam do starych nawyków spania do 13, chodzenia spać o 4 nad ranem, już się przestawiam, już nie czuję żadnego poczucia obowiązku ani niczego takiego, więc śpię dziwnie, wstaję dziwnie, głowa mnie boli od spania, źle się czuję, ja już chcę do pracy. No, ja już chcę wracać do pracy. Czuję się taka rozglutowana przez dużo wolnego. Nie mam nic konkretnego, bo jeszcze jak jesteś na urlopie, to wiesz, chociaż coś zwiedzasz, wstajesz, idziesz na plażę, coś robisz, a tak jak jest taka przerwa, jeszcze jest taka chujowa pogoda, to się ani nigdzie się nie wychodzi, ani wszystko pozamykane jeszcze, no bo wszyscy mają wolne. Chcieliśmy iść do kina z Remkiem, to pozamykane. Do restauracji wczoraj poszliśmy, była taka se. Byłam w takiej knajpie, co dostajesz taką kartkę, zaznaczasz, jaki makaron chcesz, jaki chcesz sos, jakie chcesz sery i jakie chcesz dodatki i oni ci robią taki makaron, jaki chcesz. No i sobie wzięłam tagliatelle ze sosem śmietanowym, z kurczakiem, szpinakiem, krewetkami i nie pamiętam, jaki czwarty dodatek wzięłam. Grzyby! I wzięłam grzyby. I kurczak był mech, krewetki były takie mech, grzyby też były mech, szpinaku nie da się zjebać. Sos śmietanowy był dobry, no ale to też kurwa nie jest trudne zrobić. Podsmażasz cebulę, dajesz śmietankę. Krewetek nie mieszaj z kurczakiem, bo zmienia smak. Wydaje mi się, że tego kurczaka nic by nie uratowało. Jestem bardzo starym widzem. Wynurzyłem się niedawno ze śpiączki i kiedy Tornado z Desperados będzie? Po pierwsze, stary widzu. Nigdy nie robiłam Tornado z Desperadosa. To była korona. Po drugie, przez czas, kiedy miałem śpiączkę, przeżyłam udar mózgu i nie wolno mi pić alkoholu. A po trzecie, Tornado wyszło mi tylko raz w życiu. Raz w życiu mi wyszło. Tylko wtedy na streamie i nigdy więcej po tym. I po czwarte, tornado nauczyłam się z filmiku, z tutorialu poczciwego Krzycha z ekipy. <laughs> To są rzeczy, które mało kto wie. Raz w życiu się udało, klip poleciał, jakbyś była mistrzynią. No rel! O, właśnie wczoraj na testach, jak byliśmy, gadał tam z innymi w garderobie i taki jeden komik mówi do mnie, że ty Kasia, może byś zrobiła tam tornado na scenie, jak będziesz kończyć. Ja mówię, wiesz, po udarze może być ciężko. On, o kurwa, sorry, zapomniałem. No i nawet mu nie zdążyłam mu jeszcze nawet powiedzieć, że wyszło mi tylko raz w życiu, kurwa, i wcale nie jestem w to taka dobra. No ale wiecie.
Konoplanka odpuścił grzechy Patykowi na Nowy Rok i ten ma się dobrze. Choć widzowie sami chcieli wyprowadzić sprawiedliwość.
Komenda Rejonowa Policji Warszawa 7.
Dzień dobry.
Możemy zamienić słówko?
Jasne.
No, widzowie nie uczą się na sytuacji z Azdusem.
No tylko, że tam z Azdusem to jak zadzwonili, że streamer ma, znaczy, że gościu ma bombę w pociągu, to zatrzymali cały pociąg i były gigantyczne opóźnienia z tym związane i dlatego ta kara mogła iść, a za fejkowy telefon to po prostu dostaną mandat, a chłop był w restauracji, więc nic jakby nie powoduje kryzysu w ruchu lądowym, ani nic takiego, więc tutaj wątpię, że taka sama kara by tu była. A odnośnie Patryka, no to jak wczoraj ustaliliśmy, w sensie wy ustaliliście, stwierdziliście, że to nie mogło wybuchnąć, więc ja wam wierzę, że to nie mogło wybuchnąć, ale ja mam PTSD. Ja jak jestem na stacji benzynowej, to ja delikatnie Dystrybutor odkładam, żeby czasem jakiejś iskry nie stworzyć, żeby to się nie zapaliło, bo po GTA mi się wydaje, że jak lekko dotkniesz stację benzynową, to ona wybuchnie. Więc ja jestem taka bardzo ostrożna w kontekście gazu, paliwa, takich rzeczy. Wiecie, cykam się po prostu. Po prostu się cykam. Ja się bardzo cykam. My mamy na przykład... Remek też się cyka jak coś, bo my mamy grill gazowy. Remek dostał na współpracę grill gazowy do... Jak robił bitwę wędkarską, to dostał grill gazowy i my go potem mieliśmy do domu sobie wziąć, nie? My go nigdy nie odpaliliśmy, bo się boimy przynieść do domu butli gazowej i nie mamy grilla. No kto k***a w mieszkaniu będzie butlę gazową trzymał? No przecież to niebezpieczne musi być. Więc mamy grill gazowy, ale go nie używamy. Dlatego ja się boję właśnie gazu i paliwa. Jak ten, o, jak ja tankuję audiczkę teraz na diesla, nie? No to nie mam takiego korka do zakręcania, tylko po prostu mam taką dziurkę i tam wsadzam ten dystrybutor, znaczy ten dozownik. Potem jak już odstrzeli mi, no to tak oczepuję, żeby tam żadne kropelki nie poleciały, a jak polecą mi kropelki dookoła, to biorę papier i wycieram, bo się boję, że mi się zapali samochód. Jak to korka nie masz? No nie mam korka. Jak masz ten, jakby masz karoserię samochodu i masz ten taki, naciskasz tą taką płytkę, żeby się otworzyła, gdzieś jest wlew paliwa, nie? To ja to klikam, to się otwiera i mam tak, wlew do AdBlue i on ma korek, a obok jest taka dziura z taką zapadnią. Nie wiem, jak to dobrze opisać. No jest taka jakby, na sprężynie jest taka zaślepka, jak bierzesz ten dozownik i wsadzasz to do tego, to ta zakładka się odsuwa, jak wsadzasz to. Wy rozumiecie, co ja mówię? Jak w czajniku? Nie wiem, jaki masz czajnik. U mnie nie ma takiego czegoś w czajniku. O, właśnie mi się przypomniało jeszcze. Mój samochód pobiera nienormalne ilości płynu do spryskiwaczy. Nienormalne. Byłam u rodziców w listopadzie i powiedziałam tacie, że trzeba dolać mi płynu do spryskiwaczy. I tata wlał mi 7 litrów płynu do spryskiwaczy. Dzisiaj już nie mam płynu do spryskiwaczy. A ja nie psikam tak dużo. Jakby wyciekał, to bym widziała, bo by na miejscu parkingowym była jakaś plama albo coś. Ale jak ja psikam, no nie, daję sobie, żeby mi umyło szybkę, to psika bardzo dużo tego płynu, ale jeszcze zauważyłam, że z przodu maski też psika, chyba na reflektory też mi zawsze myje. I czy to musi zawsze myć reflektory, jak ja chcę szybę umyć?
Może do silnika wlał PogChamp.
<laughs> Nie wlał do silnika. Potrzebuję jakąś stronę, hurtownię albo sklep, z którego będę mogła zamówić jakiś dobry olej do mojego samochodu, bo muszę dolać oleju, płyn do spryskiwaczy i AdBlue, bo słyszałam, że jak zamówię AdBlue, to jest taniej niż jak go z dozownika na stacji zamówię. Znaczy zaleję ten. Potrzebuję 3 rzeczy do samochodu. Jaki masz olej najpierw? <laughs> Nie wiem. I teraz tak, mam zrobione, odkąd dostałam samochód, teraz mam zrobione 8000 kilometrów już. Odkąd, znaczy dostałam, kupiłam.
Zrobiłam 8000 km. Pytanie, po 10 tysiącach kilometrów powinnam jechać wymienić olej? Dobrze by było. No bo mam parę spraw do tego Audi, jak już tam pojadę. Po pierwsze, wymiana oleju. Po drugie, żeby mi zaktualizowali mapy, bo jak jadę S7, to mi pokazuje cały czas, że nie istnieje taka droga i mi próbuje system zwolnić samochód, bo myśli, że jest 30 na godzinę dozwolone, a ja jadę 100 i mi nie działa tempomat przez to. Po trzecie, żeby tempomat ewentualnie, bo nie wiem, czy ja wam opowiadałam, jaki mam tempomat w samochodzie. Mam tak, że ja mam automatyczne wykrywanie znaków i jadę sobie samochodem i nie wiem, jest pokazane na przykład, że jadę na autostradzie i jest 140, nie? No to samochód jedzie 140. Ustawisz sobie tempomat, żeby jechał te 140. Jedziesz, jedziesz, jedziesz dalej i nagle samochód widzi nowy znak 110, że jest teraz ograniczenie. I ten tempomat, kurwa, nagle daje po heblach i ci próbuje zwolnić do tych 110. Nawet jak tam jest dopisek, że te 110 obowiązuje tylko w dni powszednie od 8 kurwa do 16, jak są korki na obwodnicy Krakowa, ale jest, ty jedziesz na przykład o 3 w nocy, więc chuj ma zastosowanie ten znak, mógłbyś jechać 140, ale ten samochód nie wie, że możesz jechać 140 i zwalnia ci do 110. I ja bym chciała to wyłączyć. No, właśnie myślałam, żeby do autoryzowanego serwisu Audi podjechać i żeby mi wgrali nowe mapy, zablokowali mi te kurwa czytanie znaków chujowe, bo to się o kant dupy rozbić to jest. I mam też tak, że czasami jak wyłączę samochód, to ręczny mi się zaciągnie automatycznie, bo mam elektryczny ręczny, a czasami nie i nie wiem czemu. I chciałabym, żeby było tak, że zawsze mi się zaciągnie ten ręczny. I żeby mi od razu posprzątali samochód też. No i przegląd taki ten, może żeby zobaczyli, czy ten płyn do spryskiwaczy mi gdzieś nie wychodzi bokiem, kurwa. W autoryzowanych serwisach nie chcą za bardzo tego wyłączać. Czemu? Bo to bezpieczeństwo. Nie, ale ja nie uważam, żeby to było kwestią bezpieczeństwa, jak samochód czyta znak połowicznie, nie rozumie go, a nagle mi zaczyna hamować przy tym. Ja przez to nie używam tempomatu w ogóle. O, i fajnie jakby mi start-stop też wyłączyli. I żeby mi wyłączyli też ten tryb czytania pasa ruchu, że samochód próbuje cię utrzymać sam, że ty trzymasz kierownicę, on ma pas, jakby czyta pas ruchu i stara się nie ten, żebyś nie wyjechał z tego pasa. Bo jak jedziesz po wiejskich drogach, na których nie ma linii wyznaczonych, ale ślady asfaltu, jak kładli jakieś dziury albo coś, są i on se czyta, że ta dziura to jest kurwa jego nowy pas ruchu i raz mi tak spierdolił w prawo samochód, że jakbym nie złapała mocno kierownicę, to bym była w rowie. Naprawdę. To było. I tak kocham ten samochód, ale to są takie drobnostki, które po prostu denerwują. No, irytujące to jest takie. Koło Krakowa jest mechanik z systemami Audi i on ci to może wyłączyć. Na razie pojedę do serwisu, bo i tak muszę dużo rzeczy innych zrobić. Wydaje mi się, że tylko tam wgram normalne mapy aktualne. A robią tak, że jak ja pojadę i poproszę siema, poproszę nową mapę do samochodu, to oni powiedzą ok i jakby to zrobią, czy jakoś będzie to bardziej skomplikowane niż w mojej głowie? To kosztuje 1500 zł? Muszę wam coś opowiedzieć. Prawie dzisiaj, <laughs> no prawie dzisiejszego streama by nie było. Nie, no byłby pewnie dzisiejszy stream, ale Jest tak, wczoraj byłam na siatkówce i Wam mówiłam w niedzielę, jak i w sobotę, że boli mnie głowa. I przez 3 dni bolała mnie głowa. I na siatkówce już było takie apogeum, że jak obróciłam za szybko głowę w prawo albo w lewo, to mnie tak strasznie bolała głowa. A jak się wcześniej poszłam myć pod prysznic, to prawie zemdlałam. I mówię, no nie, no coś jest nie tak, coś jest nie tak. I po siatkówce pojechałam wczoraj do szpitala na badania, bo już się czułam tak, że coś jest niedobrze. Wiedziałam, że to nie jest udar. Udar nie boli, a to bolała głowa, więc wiedziałam, że to nie jest udar, ale bałam się, że to jest jakaś komplikacja późniejsza, poudarowa. I pojechałam do szpitala i miałam badania i siedziałam tam do 2:00 w nocy ogólnie. Miałam tomografię i badania wszystkie i dali mi leki i nie wiadomo, co mi jest. W sensie, że pan nie stwierdził, wykluczyliśmy mikroudary, wykluczyliśmy zakrzepicę, wykluczyliśmy jakieś takie najniebezpieczniejsze takie rzeczy i dostałam takie leki mocne na ból głowy, w kroplóweczce oczywiście, więc mam ten. No tego jeszcze tak nie widać, ale tu jest już całe sine i będzie jutro zielone, bo oczywiście pan nie mógł znaleźć żył u mnie, więc mi grzebał w ręce przez 10 minut. Klasyczek. Ale wszystko jest git, w sensie no jeszcze nie wiem, czy jest git, muszę iść na więcej badań, ale mówił pan, że albo mam jakieś sztywnienie karku i dostałam leki rozluźniające mięśnie na sen, że jak idę spać, to mam zażyć leki, które mi trochę rozluźniają mięśnie i mówi, że albo to jest początek takich migren, ale nie jest pewien, bo nie mam objawów migrenowych, czyli światłowstrętu, nudności, takiego silnego, ostrego bólu, który jakby się pojawia, tylko mam taki ciśnieniowy ból, inny trochę. No i tak. I nie wiem jeszcze, co to. Pawulon ci dali? Nie, nie pawulon chyba. Takie leki, co jak dostałam, to szczypały strasznie w rękę. No ale pomogły, nie? Pomogły, bo mnie 3 dni głowa bolała bez przerwy. I to tak naprawdę bez przerwy, że jak paracetamol próbowałam zażyć, czy ketanon, to to nawet nie pomagało, nie? Ale jest lepiej, jest dobrze. Ja myślę, że najbardziej mi się nasiliło po tej sesji Minecrafta z Nawcią, gdzie w kółko było powtarzane czy gole obdyp i to już przelało szale goryczy i po prostu trzeba było już do szpitala, nie? Ale jak coś, to wszystko git, w sensie już się dobrze czuję, także można śmigać. Ale najlepsze było, jak przychodzę do szpitala i mówię, że no, że dzień dobry, że od 3 dni boli mnie głowa i boli mnie strasznie i proszę mi pomóc. A oni tak patrzą na mnie w zasadzie, laska, łeb cię boli i do szpitala na SOR przyjeżdżasz? Że wiesz, że bez przesady, nie? A mówię, no, bo ja 2 lata temu miałam udar. Oni, udar? W takim młodym wieku? O Jezus, dobra, to musimy zrobić tomografię szybko. I wiesz, jakby zmiana o 180 była od razu, że wiecie, że już się nikt nie dziwił, że przyszłam. Karta, tak, karta udar działa, zdecydowanie. No, ale na szczęście miałam tomografię bez kontrastu, także się cieszymy. Bez Kontrastowa tomografia GOAT, tomografia z kontrastem L, nie lubimy, nie polecamy. Czemu? Kontrast to jest takie bardzo dziwne coś. Ja miałam rezonans głowy z kontrastem, nie był taki zły. O Jezus, i dla mnie to było okropne. Wlewają ci coś takiego do łapy i jak w momencie jak ci to wlewają, to robi ci się tak strasznie ciepło w tym miejscu. Jak idzie do głowy, to chce ci się żygać. Mi od razu, mi strasznie się chciało wymiotować, jak od razu przełykam taką gorzką ślinę, takie... A jak idzie na dół do pęcherza, to strasznie chce ci się sikać. Momentalnie. Jakby nie chciało ci sikać, sikaj wcześniej, ale jak to dostajesz, to ci się instant chce sikać. Więc jest dziwnie ciepłe, niedobrze ci i sikać się chce. Bardzo dziwny zestaw. Ja to nie miałam takich reakcji po nie, to ja miałam strasznie. Ale ja też dostałam ten kontrast w momencie, jak miałam udar, więc to mogło, wiecie, tam mi 3 miesiące bolała głowa, nic nie pomagało. No ale wiesz, mnie tak samo 3 dni bolało i wiesz, robiłam zimne okłady, stąd emotka też kondomix, brałam leki przeciwbólowe różne i też nic nie pomagało, także byłam taka, nie wiedziałam za bardzo, o co chodzi. Zaraz jak po siatkówce, to ja pojechałam do szpitala w Medicoverze, no bo tam mam ubezpieczenie, nie? Więc pojechałam sobie tam do szpitala, ale o północy jak tam byłam, to powiedzieli, że nie mają na dyżurze neurologa dzisiaj. I pokazali mi gdzieś inne jakieś miejsce, taki SOR, ale taki SOR tylko dla problemów z głową. W sensie taki stricte neurologiczny SOR. Nie wiedziałam, że jest coś takiego. I tam mnie skierowali i zajebiście, bo były 3 osoby przede mną w kolejce. Była jedna pani, bo tam chyba też takich, właśnie tam mi się wydaje, że też był psychiatryk. Bo była jedna pani, którą wwozili na salę przede mną i ona była przywiązana do łóżka i krzyczała, że ona już poroniła i żeby jej pomóc i żeby ją uratować, bo ona już poroniła i że jej syn już na nią czeka i ona tak strasznie krzyczała. Ja mówię, wow. Drugi pan był taki starszy pan, co już nie mówił. Mi się wydaje, że on był już też poudarowy, taki pan. I on tylko robił więc taki też starszy bardzo pan i potem byłam ja. Więc nie czekałam długo. Nie, Łukasz, nie oglądaliśmy Jokera dwójki. No i co, Łukasz, u ciebie? Dawno się nie widzieliśmy. W porządku? To fajnie. Jak ci zimno, to nie zapomnij, żeby założyć jakiś sweter. Jak zapomnisz, to można się przeziębić na przykład. No i głupio wyszło, nie? Słuchaj, Łukasz, nie odzywasz się, nie dzwonisz, nie piszesz. Po tym, co odjebałeś na Wigilii, to ja mam wrażenie, że ty już mnie po prostu nie lubisz.
Halo.
Halo.
Dobra, no to tak.
No.
Pierwsze, wiesz, wtedy jak do mnie zadzwoniłaś i powiedziałaś, że jest stream, to mi było mega głupio i nie wiedziałem za bardzo, co mogę mówić, a co nie. Ale napisałem do ciebie potem SMS-a. Ja byłem wtedy w Łodzi, bo byłem z dziewczyną u diabetologa i byliśmy tam na noc, bo ona wcześniej rano miała w szpitalu wizytę. No i nie mogłem się pojawić po prostu, choćbym bardzo nawet chciał, to nie mogłem się wtedy pojawić. Szklana wtedy zrobił materiał, że ja byłem u Brukisów <laughs> zamiast u ciebie, co jest nieprawdą, bo to był inny dzień zupełnie.
Ja wiem i powiedziałam to i wiem, że nie był, ale jeżeli miałam wizytę umówioną na następny dzień, to znaczy, że to nie było emergency pojechanie, tylko To była umówiona wizyta, o której wiedziałeś. Widzieliśmy się 3 dni wcześniej i ty nawet nie napisałeś wcześniej, że nie dasz rady. Olaczka też nie dała rady, bo miała...
No nie, nie, bo ja zapomniałem w ogóle, że się umówiliśmy, jak już miałem zaplanowany ten wyjazd do Łodzi.
No ale właśnie o to mi chodzi, to jest przykre.
No wiem, wiem.
Że zapomniałeś, żeby przyjść do mnie na Wigilię, na której ja pracowałam 2 dni w kuchni, żeby ugotować dla was moje domowe potrawy.
Kurczę, wiem, to jest... Czenia.
I ja nie mówię, że miałeś tam być choćby nie wiem co, ale jak nie dałeś rady, to trzeba było napisać, a my dzwoniliśmy do ciebie 15 minut po twojej umówionej godzinie i ty, wiesz, zapomniałeś po prostu całkiem.
Wiem, strasznie mi jest głupio. Prawda, nawet gdybym pamiętał, znaczy się, to mnie nie tłumaczy, gdybym pamiętał, to i tak nie mógłbym się pojawić, ale masz rację, że mogłem dać ci znak wcześniej. No i tu posypuję głowę popiołem. Przepraszam cię, również publicznie, poza wiadomością na prywatną.
No i nie wiem, mi się wydaje...
Strasznie jest mi wstyd. Jeszcze ty mi na to nie odpisałaś, to już wtedy myślę, okej, nie, przejebane.
No bo miałam streama, miałam też innych gości, musiałam się tym zająć, a nie pisać z tobą wtedy. A było mi strasznie przykro i się strasznie zawiodłam.
Wiem, wiem. Przepraszam cię.
Wspominałam sobie, ile razy to ja cię zapraszałam gdzieś, ile razy to ja byłam inicjatorem spotkań i potem stwierdziłam, że może ja ci się narzucam. I już ci to powiedziałam raz, że ci się narzucam i ty powiedziałeś, nie Kasia, nie narzucasz się, zaproś mnie jeszcze, na pewno, na pewno będę. I ja cię zapraszam na Wigilię i cię nie ma. Rozumiesz? To tak jakbyś dał mi liścia i powiedział, nie, przepraszam, daj mi drugi policzek i k***a dajesz drugiego liścia.
Nie, no nie, no ale nie bądź taka surowa dla mnie. Ja już naprawdę siedzę przed tobą z podkulonym ogonem i jestem zrównany, już jestem zrównany z ziemią.
No, ale to nic nie zmienia w kontekście tego, że jak ma dalej wyglądać nasza relacja? Jak to sobie wyobrażasz?
No.
Mam cię znowu gdzieś zaprosić i jeszcze czekać, że nie przyjdziesz?
Nie, teraz to moja kolej. W sensie...
Czyli mam teraz czekać, aż ty mnie gdzieś zaprosisz.
Tak, nie, nie musisz czekać.
No, a jakbym się chciała z tobą spotkać?
No, w sensie ja nie chcę, żebyś teraz ty po prostu czekała, no ja po prostu wyjdę z inicjatywą najzwyczajniej w świecie. I ty nie przyjdź bez kitu i ja będę czekał, a ty nie przyjdź.
<laughs> Nie, ja tak nie robię. Jak się umawiam, to przychodzę. No to w takim razie czekam, aż mnie gdzieś zaprosisz. Bo wiesz co?
No.
Remka zapraszasz. Remka zapraszasz.
Ale Remek jest chłopem, to jest łatwiejsze wszystko.
A co to znaczy? Jakby cię Remek na Wigilię zaprosił, to byś przyszedł, a jak ja cię zaprosiłam, to nie przyjdziesz.
No. Nie, to akurat nieprawda.
Remka do restauracji zaprosisz, wyjdziesz z nim, a jak ja chcę się spotkać, to zawsze ja cię zapraszałam. Czy jak na śniadanie jechaliśmy, to zawsze ja do Remka mówiłam, weźmy też Łukasza ze sobą, zapytajmy Łukasza, co robi. I to zawsze ja pytałam, mówiłam, żebyś z nami poszedł.
No dobra. To mam propozycję.
Słucham.
Czekam tylko, muszę poczekać, aż mi auto wróci z serwisu. Nie wiem, kiedy to będzie, ale jakoś w tym tygodniu. Pojedźmy razem na zakupy. Zróbmy sobie taki dzień, że kupujemy rzeczy do domu. Na przykład koc, świeczka, takie rzeczy, których nie chce się <laughs> robić, a jakby zrobimy to we dwójkę, to będzie nam raźniej. Może potrzebujesz czegoś do domu.
<laughs> W pizdu kocu świeczek. Mogę ci potowarzyszyć, jak chcesz, ale ja nic takiego nie potrzebuję. Nie lubię bardzo bibelotów do domu.
No dobra, dobra, to jeszcze raz spróbuję, poczekaj.
Dobra.
No bo pomyślałem, że to takie babskie, że to może ci się spodobać.
Aha! Aha, babskie koce i świeczki.
<laughs> Kurwa, no ale co, nie był dobry to strzał?
No nie, możemy pójść na kręgle, albo na gokarty, albo do kina, albo możemy iść do jakiejś fajnej restauracji. Ja znalazłam ostatnio 3 fajne.
To pójdźmy do kina na pomoc domową.
Czy ty próbujesz mnie obrazić?
Czemu? Pomoc domowa, no to jest podobno fajny film. 7 na 10 na Filmwebie, Sydney Sweeney tam gra. Podobno dobry film. Nie, no jak obrazić?
<laughs> Widzowie mówią, że dobry film. Możemy iść do kina w takim razie.
Ale wstyd.
No ale nic, liczę, że mi to jakoś wynagrodzisz w takim razie, że pokażesz, że mnie naprawdę lubisz i że zależy ci na naszej relacji, że to był tylko taki jednorazowy wybryk i że więcej tak nie zrobisz, że bardzo żałujesz i zabierzesz mnie w jakieś fajne miejsce i nie zapomnisz o mnie.
To na pewno, a... No dobra, czyli nasza relacja potrzebuje gestu teraz.
Tak, gestu.
Rozumiem to. No rozumiem to. No dobrze, odkupię się.
Liczę na to, Łukasz. Naprawdę na to liczę.
Przepraszam jeszcze raz i miłego wieczoru życzę.
Wszystkiego dobrego na nowy rok, Łukasz.
Pa.
Pa. Dobrze jest wyrzucić z siebie, co się myśli.